Przedstawiamy przegląd leku Reduslim. Według producenta, Reduslim to spalający tłuszcz suplement diety w kapsułkach. Jego głównym zadaniem jest ograniczenie przyswajania tłuszczów przez organizm w celu zapewnienia szybkiej i stałej utraty wagi. Zmniejszenie przyswajania tłuszczu zwiększa beztłuszczową masę ciała, powodując, że organizm pracuje szybciej i spala więcej kalorii. Nadmierna ilość tkanki tłuszczowej to nie tylko brak pożądanej sylwetki, lecz także zwiększone ryzyko szeregu chorób, w tym układu krążenia, przewodu pokarmowego i układu ruchu, ale także sfery psychicznej. Otyłość przebiegająca z dominującą akumulacją tkanki tłuszczowej w okolicy brzusznej wiąże się ze szczególnie wysokim ryzykiem cukrzycy, nadciśnienia tętniczego, chorób serca, obturacyjnego bezdechu sennego i udaru. Otyłość należy traktować jak każdą inną chorobę przewlekłą. Przeglądając komentarze na temat produktu Reduslim, zauważyliśmy, iż większość jest pozytywnych. Aktualne opinie o Reduslim chwalą przede wszystkim naturalny i sprawdzony skład produktu, ale także jego szybkie działanie. Na stronie producenta znaleźliśmy recenzję i skład leku, który jest całkowicie naturalny. Link do oficjalnej strony znajduje się w opisie pod filmem.